Sport wyssałam z mlekiem matki, ponieważ cała moja rodzina jest po AWF-ie i szukałam dla siebie drogi. Gimnastyka artystyczna, balet, taniec, narciarstwo, a w żeglarstwo zakochałam się od pierwszego wejrzenia.
Jak miałem 7 lat, w pewnym momencie znudziła mi się gra w koszykówkę i postanowiłem nagle zapisać się na żeglarstwo, więc może to po prostu nie ja wybrałem żeglarstwo, tylko żeglarstwo wybrało mnie.
W momencie, kiedy obejrzałam jako nastolatka film Wind, to już wszystko było jasne. Ja jestem indywidualistką, ale bardzo lubię obcować z ludźmi i żeglarstwo jest dla mnie takim połączeniem i kompromisem.
Mnie do żeglarstwa najbardziej pociąga na pewno bezpośrednia rywalizacja i duża ilość akcji.
Żeglarstwo to przygoda, to czasem słońce, czasem deszcz, to obcowanie z fantastycznymi ludźmi, ale w żeglarstwie mnie akurat osobiście najbardziej fascynują regaty. Ja się uwielbiam ścigać, rywalizować.
Żeglarstwo jest fajnym sposobem na to, żeby na chwilę uciec z takiego schematycznego trybu życia typu praca, dom, nauka i tym podobne.
W ogóle żeglarze fascynują mnie jako ludzie, bo są przewspaniali, uśmiechnięci, są bardzo życzliwi i pomocni, no i mają opalone nosy.
Na pewno mam taki klasyczny plan, czyli start pod koniec roku w Mistrzostwach Polski Klas Olimpijskich, to się odbędzie w Gdańsku. Plus do tego z tyłu głowy mam taki ukryty plan, żeby rozpocząć staż sędziowski. Mam nadzieję, że w końcu odnajdę czas i to się zmaterializuje.
Jeżeli chodzi o takie moje cele, to chciałabym jeszcze raz móc zaprezentować nasz bank w regatach Związku Banków Polskich. Kilkukrotnie już startowałam w takich regatach, podczas kiedy byłam reprezentantką Credit Agricole i niejednokrotnie stawałam na podium. A tak prywatnie to moim marzeniem jest wystąpić jako załogant w Pucharze Ameryki.